Nie wiem, czy to jest tutaj ten obóz, ale chyba na to wygląda, że jest. Tylko że kurde, tu jest, tu jest dużo tych cholernych pojebańców. A ja tutaj nie chcę z nimi walczyć po prostu, chcę ich uniknąć jak mogę. Dobra, jest sto pięćdziesiąt metrów do tego obozu, chyba sobie dalej postawię ten motor. Wezmę sobie... Mogę sobie zapisać w spokoju. Mogę sobie zapisać? Nie mogę zapisać, oczywiście. No co za kurde... No i zaczyna się, no i oczywiście... Nie mam jak. Dobra, teraz się... Ja myślałem, że to jest broń, kurde... Półautomatyczna, a kurde... Nie? Dobra. Gorsze jest to, że nie mogę tutaj... Znowu jakiś zombicz? Nie. Dobra. Na razie na spokojnie. Mamy tłumik. Dobra. No kurde, nie mogę go oznaczyć? God damn it. Dobra, nie wiem jak... Na razie nie wiem, czy mam ich oznaczonych, naprawdę. Ja nie wiem, jak działa oznaczanie w tej grze, naprawdę.
Banda jebanych morderców. Nie mogę pozwolić, żeby któryś z nich uciekł.
Nie mogę, ja sobie...
Co to było? Pierwszy załatwiony. Teraz pozostali.
Czy trafię go z takiej odległości? Nie wiem. Wolę podejść sobie bliżej. Namierzyć, przycelować i strzelić. Dobra.
Dobra, jazda z tym.
Dobra, pierwszy jest. Mam tylko nadzieję, że ten snajper mnie nie zobaczy. Dobra. O, jest! Idealnie. Karabinek szturmowy. Mogę sobie zostawić sobie tą broń. Tutaj jest lepsza, tylko muszę znaleźć nieco więcej ammo. Na pewno miał trochę, musiał mieć trochę więcej ammo. Przynajmniej trochę. Dobra, części, złomek. Pewnie. Dobra, bym może... Może wezmę sobie... Podejdę sobie tam bliżej. Zajebiście, dobra, mogę sobie... Chyba nie, wezmę sobie trochę, podejdę.
Oczy. Widziałam. Nie wiem.
Ci, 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 ci. Dobra, tam jest kolejny, kurde. Na chillu. Dobra, wiemy, wiecie co? Przygotuję sobie może kamień jako, dys-, jako tutaj odwrócenie uwagi. Ale ja na razie tutaj schowam. Nie będę kozaczył. Chyba że może oznaczanie nie działa na, na trudnym. Nie mam pojęcia. Dobra, chodź tu, podejdź tu, podejdź tu, spokojnie. Podejdź tu, podejdź tu, podejdź tu. O!
Banda morderczych sukinsynów. Lubicie napadać na innych, co?
Dobra, spokojnie. Ten mnie zauważy i to i, i na stówę. Więc bo ja się wolę chyba stąd nie wychylać. Dobra. Na chillku. Podejdźmy.
Mnie się to bardziej przyda.
Okej, amunicja do karabinu szturmowego, pewnie. Na chillu i na spokojnie. Nikt mnie jeszcze nie zauważył, ale wiecie co? Ja uważam, że przydałoby się zdjąć stamtąd tego snajpera, bo on, kurde, mi się zbytnio nie podoba. Ja nie wiem, czy on przypadkiem zaraz mnie nie zauważy i nie będzie burdelu z, pod, potem z te, tego wszystkiego. Więc ja już ostatecznie wolę pójść, cofnąć się i zajść go z innej strony. Kurde, Jacob na razie dobrze się skrada. Ciekawe, jak będzie pięć minut później. M K siedem jakaś, kurde. Nie, dobra. Czte-, mamy cztery na czternaście, yy, tych typów. Kurde, ale te obozy naprawdę mają, są całkiem nieźle wy-, nieźle wymodelowane, powiem szczerze. Nie, dobra, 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 dobra. Chyba sobie pójdę tam. I chyba sobie zejdę tędy. A czy damy radę może kamieniem dorzucić tam dalej? Nie mam, nie mam pojęcia. Spróbujmy. Ty, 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 ty. Tu jest jakiś typ? Dobra, chwila. Ty, ziomek, idziesz tam na dół. Czy nie dasz rady tam dojść? Czajcie, nie da rady dojść, haha, podumcy. Dobra, na razie, wiecie co? Nie wiem, czy to jest opcja zejścia, ale ja po namyśli wejdę, zejdę tutaj.
Ja spróbuję go po części wyeliminować jednak.
Coś słyszałem.
Dobrze. Okej. Dobra, dobra, dobra. Spokojnie. Dobra, przeszukany. A teraz tylko zająć się sna- snajperem albo tamtym. Bo on mi się nie podoba. Bo ten snajper jest tam zapatrzony na razie.
Kto to jest?
No nie, no i dupa, koniec. Ty, dobra, chill. Dobra, nie wystrzelił. Czy on mnie widział, czy nie widział? Nie wiem. Lepiej, żeby nie widział. Jeśli tu jest mechanika skradania, jak w Assassin's Creedzie, to spoko.
Ludzie! Zagubieni!
Sie. Negus. Mnie tutaj nie ma, nie?
Poczujesz...
Dobra, cicho, cicho, cicho. Okej, ja nie wiem jak to on... Powiem tak. To już byłaby, nie wiem, druga szansa na spierdzielenie akcji i nadal nikt mnie nie zauważył. Dobra, zeskakuj, Deacon. Lecim. Dobra, te infiltracje tych obozów to i tak będą mi się podobać. Ale na razie to pewnie ten przesterylizujący ekwipunek pełny. To co, mogę sobie wytworzyć jeszcze jeden? Nie, nie mogę. Mam pewnie po prostu full, full E Q. Dobra.
Zagubieni tam są.
Dobra, na chillu, na chillu, na chillu. Czemu się wychylać, kurde, nie mogę. To by się tak mi przydało, dobra. Na spokojnie.
Widziałem was. Zagubieni.
O fuck.
Jazda z tym.
No i dobra, i koniec.
Pieprzone mordercy.
To... Poważnie oni tego nie słyszeli? <laughs> Ja pierdolę. O co chodzi? Czy to jest jakiś bug, że oni tego nie słyszą, czy oni naprawdę tego nie słyszą? No, autentycznie, dosłownie, on do mnie nie podchodzi. What the fuck? Dobra, ciach. Dobra, zrobione.
Co?
Dobra, na chillu. Dobra, weźmy, weźmy sobie, weźmy sobie, odwróćmy ich uwagę. Najlepiej tam. Dobra. X D. W ogóle mnie nie słyszą. No nie... Nie wiedzą, co się dzieje w ogóle. <laughs> Ja w to nie wierzę. Dobra, jeszcze dwóch. Okej, czyli nie, mu-, nie muszę być aż tak, nie wiem. Nie muszę się tak, aż tak martwić, że mnie, kurde, zauważą.
Już tylko jeden.
Dobra. Siema.
To tyle? Nie stać was na więcej? Tak myślałem. Następnym razem nie zasadzajcie się na niewłaściwego gościa.
Dobra, zarąbiście.
Bunkier. Tak, założę się, że mieli bunkier. Muszę tylko go znaleźć.
Dobra, co oni tu mają? Ammunition, bardzo chętnie.
Tu Radio Wolne Oregon. Prawda was wyzwoli.
Super.
Mamy powtórkę z Dzikiego Zachodu. Ale niektórzy zachowują się, jakby prawo i porządek były reliktami przeszłości. A przecież to wciąż Stany Zjednoczone. A tu, w Ameryce, prawo własności nie może być naruszane.
Ostrze wieczysty. Dobra, zamieńmy sobie.
Mamy prawo zająć terytorium, utrzymać je i go bronić. Jasne, odebraliśmy ziemię Indianom. Nie ma sensu zakłamywać historii. Ale zrobiliśmy to siłą, a tylko siła może pchnąć nas teraz naprzód. Nie będziemy się poddawać bandzie despotów. Jeśli federalni, wieczyści czy łupieżcy myślą, że mogą się rozbijać o mojej dziczy, to srogo się zdziwią. Najsilniejsi przetrwają, najsilniejsi zdobędą i najsilniejsi zwyciężą. Tu Mark Copeland z Radia Wolny Oregon. Nie wierzcie kłamstwom.
Weź się posłuchaj, Cope. Prawo i porządek to relikty przeszłości. O czym ty do diabła gadasz? Ale tak, masz rację, że teraz liczy się tylko siła. Siła i całe mnóstwo cholernej amunicji. Włas, dobra, tu jest.
Gdzie jest włas niby? Jaki włas? A, tutaj! A, no dobra. Otwieramy i zobaczmy, co tam jest w środku. Kurde, to mi po tym jak widzę, co, co tutaj jest, pójść do drabiny, żeby automatycznie po niej zejść. No dobra. Włączmy sobie latareczkę. Dobra, gdzie to, gdzie to jest? Czy jest jakieś gniazdo tutaj zrobione przez tych świrosów, czy można tu sobie coś zabrać? Można!
Co to? Mapa? Notatki? Dobra, nieźle.
Dobra, obóz wypadowy Black, Black Crater. No super. Hot Springs. Ło-, łowca obozów wypadowych. Cel ob-, obozy wypadowe do upisu porzucone są wzdłuż wielu naszych tras. Muszę się nimi zająć w przeciwnym razie. Ciągle będę trafił na snajperów, pułapki z linek albo gorsze niespodzianki. Dobra. Dobra.
To jakieś papiery.
Koktajl regeneracyjny.
Notatki, stworzyć.
Super!
Spoko.
Mogę sobie stworzyć koktajl regeneracyjny. Ej, dobra, to tworzę. Tworzymy, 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 bo kurde się przyda. Będę miał więcej medykamentów. Dobra, co my tu mamy? Szafka na broń. A tutaj chyba nie mamy nic, nic tak szczególnego. Jakaś snajpa. Dobra, boczna, podstawowa, karabin dwadzieścia dwa. Nie mam nic gen-, generalnie oprócz, oprócz tego. Okej, tu się mogę przespać, ale, ale kto by chciał spać w takim miejscu jak to? Dobra. Chyba tu chyba więcej nic niczego nie mamy, więc chyba to wszystko. Możemy wyjaniewawlać z, z tej miejscówy. Wracamy, wywalimy do naszego wypadomobilu i myślę, że na dzisiejszy odcinek możemy, możemy skończyć. Kurde. Było całkiem fajnie, było klimatycznie. Trochę się poskradaliśmy i trochę było tak klimatycznie, tak, tak wiecie, tak fajnie. I myślę, że, myślę, że generalnie ma nasz ekwipunek pełny. No spoko. Dobra, udajemy się do naszego motoru i może myślę, że tam na tym właśnie etapie możemy zakończyć nasz odcinek, bo było całkiem sporo do roboty dzisiaj. Uważam, że ja jak najbardziej za dzisiejszy odcinek za yy, udany, także docieramy do motoru i tam kończymy. A od, a od następnego odcinka myślę, że pociś-, pociśniemy dalej ewentualnie tryb, fa-, tryb fabularny albo może coś innego. Może są w końcu jakieś rzeczy poboczne do zrobienia. Miejmy nadzieję, że, miejmy nadzieję, że no, że gra będzie chyba nam tak dawać świat otwarty tak powoli. Dobra. Okej, jak jakiś zombie na do widzenia? Czy nie? Dobra. Moi drodzy, ja wam chciałem bardzo podziękować za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, a my widzimy się w następnym odcinku Days Gone. Zapraszam was do wszystkich linków w opisie i do usłyszenia. Trzymajcie się i na razie!